Można montować bezpośrednio do powierzchni płaskiej lub jeżeli jest taka potrzeba, jest taki ten dodatkowy uchwyt kątowy, taka podstawka, ją najpierw mocujemy do ściany i potem do tej podstawki przyczepiamy lampę. Kołków montażowych nie ma. Jedyne, co mamy w zestawie, to mamy śrubki do przykręcenia klosza do podstawy kątowej. Podstawa kątowa, taka krótka. Czy ta długa podstawa też jeszcze jest w ofercie? Jest, nie? No właśnie, bo jest jeszcze taka znacznie dłuższa, gdzieś jakby był jakiś daszek, czy trzeba byłoby jak za jakąś konstrukcję nawet wysunąć lampę, to jest taka znacznie dłuższy uchwyt, on ma to węższy ten element, ale jest du- dużo dłuższy, także gdyby trzeba było, jest dodatkowy taki uchwyt kątowy w nieco zmodyfikowanej formie. Tak, wkręty do przykręcenia lampy do, do podstawy tych dwóch gniazd i sama lampa. Dwa